Fantastyczna uroczystość. Przyglądałem się naszej młodzieży, co jest oczywiście, o, oczywiste. Zarówno chłopcy, jak i dziewczęta prezentowali się znakomicie. Widzę, że humory dopisują. Wiem, że są dobrze przygotowani, a zatem liczymy także na medale. Medale są ważne, miejsca są ważne, ale także ważne jest to, że oni czują się dobrze, że nawiązują przyjaźnie. Dzisiaj cztery flagi wędrowały do góry i widziałem, że wszyscy rozmawiają ze sobą. To jest fantastyczne. Druga sprawa to jest to, że znajdujemy się na uniwersytecie. To jest uniwersjada, czyli młodzież studencka z całego świata, czy prawie z całego świata przyjechała tutaj i wszyscy studenci na uniwersytecie zawsze czują się dobrze. Jesteśmy bardzo dobrze, bardzo ciepło przyjmowani. Ta młodzież, która się nami opiekuje, jest bardzo przyjazna, dzieli się informacjami, rozwiązuje problemy, jeśli jakieś powstają. Wiem, bo rozmawiałem z naszym szefem delegacji, ale także z młodzieżą, że warunki są dobre, że młodzież nie narzeka ani pod względem możliwości dobrego wyspania się, pokoje są czyste, przejrzyste, ale także wyżywienie jest zupełnie przyzwoite, niezłe. Bardzo się cieszę, w związku z tym wierzę, że przez te dwa tygodnie będzie z jednej strony i dobry czas, i przyjazny czas, i będzie to służyło, tak jak major wioski mówił, i przyjaźni, nawiązania dalszych przyjaźni, później będzie to procentowało i w dalszej współpracy pomiędzy uniwersytetami, ale kto wie, część tej młodzieży zostanie politykami, część będzie samorządowcami, część będzie pracowała w biznesie, więc będą, wierzę głęboko, ze sobą współpracować. Widać, że Chengdu rozwija się nieprawdopodobnie szybko, z kilkumilionowego miasta jest teraz prawie dwadzieścia jeden czy ponad dwadzieścia jeden milionów mieszkańców, ulice czyste, kampus bardzo dobrze zorganizowany, więc my sporo możemy także poobserwować poza tą stroną sportową, choć ta strona sportowa jest rzecz jasna najważniejsza, to jest Uniwersjada dwadzieścia jeden, czyli ze względu na COVID czekaliśmy kolejne dwa dłuższe lata po to, żeby się odbyła. Uniwersjada jest bardzo ważnym przedsięwzięciem, dlatego że dotyczy bardzo dużej części młodzieży akademickiej, bardzo zdolnej młodzieży. O tym wielokrotnie wspominaliśmy, że ta młodzież nie tylko osiąga w sporcie sukcesy, ale także w nauce, że ta młodzież w trzydziestu, dwudziestu pięciu, może czterdziestu procentach będzie osiągała sukcesy także w przyszłości, te sukcesy zawodowe, krajowe i międzynarodowe. I to jest rzeczywiście fantastyczny gest prezydenta Chin, że zdecydował się tutaj przyjechać, bo to pokazuje, że z jednej strony wspiera tę ideę ruchu olimpijskiego i ideę współzawodnictwa takiego międzynarodowego sportowego, ale także, że z całą pewnością zdaję sobie z tego sprawę, że to jest ta młodzież, która będzie kiedyś przyszłością, zarówno w tym kraju, który jest bardzo gościnny dla nas, czyli Chin, jak i w Europie, w Ameryce, Afryce i we wszystkich innych miejscach na świecie. Myślę, że pan prezydent Chin chce właśnie podkreślić tę rolę tego przedsięwzięcia i tego konkursu, który tutaj, jeśli tak można powiedzieć, czy konkursów, które będą się odbywały.